Najlepiej, gdy jesteś sobą.
A teraz, tu na naszej magicznej scenie pojawi się niezwykły Kobi! Ja, niezwykły Kobi, zamienię tego oto królika w słonia! I to na waszych oczach! Proszę, powitajcie moje asystentki, Mia i Tessa!
Jesteśmy robotem kosmitą z kosmosu.
Dlaczego nosicie ten kostium?
Myślimy, że sztuczka będzie bardziej niezwykła, ziemski magiku.
Eee, zgoda. Cóż, asystencie, robocie kosmito z kosmosu, potrzymaj to proszę. Abracadabra! Abrakamaka dłoń! Niech zamiast królika pojawi się słoń!
Jej, to było naprawdę świetne! Znaczy, to było świetne. Jej, prawdziwa sztuczka! Juhu! To było niezłe, Kobi.
No nie wiem, ciągle się uczę, ale kiedyś będę robił wyjątkowe sztuczki przed wielkim tłumem.
Kiedyś?
Kobi, zrób swój pokaz już dzisiaj!
Tak! Co powiesz na dżunglę? Zwierzęta pokochają te sztuczki.
Eee, zgoda.
Wyprawa do dżungli!
Grajcie, Ziggy!
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas! Zaprasza was, więc chodźcie razem z nami.
Zaczekajcie! Wow! Ale miejsce! Kto tutaj mieszka?
Hej, cześć! Witajcie w dzikim zakątku Geralda. Ja jestem Gerald.
Cześć, Gerald!
Cześć, Gerald! Miło cię poznać.
Na pewno robisz tu super występy.
No jasne, mam najlepszy pokaz sztuczek w całej dżungli.
Oto niezwykły Kobi. Najlepszy magik, jakiego znamy. Może Kobi mógłby zrobić pokaz na tej scenie?
Absol, absolutnie! Ha! Miło cię poznać, niezwykły Kobi. Przybij piątkę.
Pójdziemy powiadomić zwierzęta o pokazie.
Więc to może się przydać.
Wow! Widzieliście?
To było super!
No, pomówmy o magii.
Dobrze.
Patrz na to. Jak widzisz, ten pień jest pusty. Nic nie ma w środku.